Ależ ja się cieszę, Unicorn, że dzisiaj wyjeżdżamy. Będzie super, zobaczysz. Bajolanko, przecież wiem, że będzie super. Z tobą zawsze jest ekstra. No dalej, dalej chodźmy, bo spóźnimy się na pociąg. Odjazd za 10 minut. Uff, jesteśmy na miejscu, zdążyłyśmy na pociąg. O, tu ktoś siedzi. Dzień dobry. O, dzień dobry, dziewczęta. Tutaj jest zajęte. O, przecież tutaj jest mnóstwo wolnego miejsca. Och, dziewczynki, przykro mi, ale wykupiłam całą pierwszą klasę. Te miejsca są zajęte. Nie lubię jeździć z obcymi. O, rety, Bajolanko, nie ma co się kłócić. Chodźmy, usiądziemy o tam, z przodu. No dobra. Tu też będzie dobrze. Ważne, że jesteśmy razem. Uwaga, pasażerowie, odjeżdżamy za minutę. Juhu, ale super, już nie mogę się doczekać, aż dojedziemy na miejsce. Ruszamy! Hurra, hurra, fantastycznie! Niedługo będziemy na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Je, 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 ale super, ale super, je, je, je. Och, nie wiem jak ty, Unicorn, ale ja zgłodniałam. O, ja też, burczy mi w brzuchu. O, spójrz, tutaj możemy coś przekąsić. Dzień dobry, poprosimy dwie kanapki na wynos. Oczywiście. Ciemny chleb czy jasny? Może być ciemny. Proszę bardzo. No dobra, Unicorn, chodź, zjemy kanapki już po drodze. Chcę się dostać w końcu do gorących źródeł. O jacie, Bajolanko, tu jest ekstra, tylko bardzo zimno. No, nie masz odpowiedniego stroju <laughs> jak na wyprawę w góry. No dobrze, do gorących źródeł jest jeszcze kawałek. Zaraz będziemy na miejscu. Tam na pewno będzie nam cieplutko. Och, to był najlepszy pomysł, na jaki kiedykolwiek wpadłyśmy, żeby tu przyjechać. Zobacz, jak tutaj jest cudownie, jak tutaj jest pięknie. O, Bajolanko, tutaj mieszka niedźwiadek i normalnie można się do niego zbliżyć i go pogłaskać, ale czad! A, Unicorn, chodź, chodź, gorące źródła, to po to tutaj przyjechałyśmy. Czas na relaks. Tutaj możemy zostawić walizkę. Uff, wreszcie, mam dosyć jej dźwigania. Hurra, czas na kąpiel w gorących źródłach. O, pełen relaksik, o to chodziło.
O, niesamowicie fajnie. O, ależ tu jest cudownie. Chyba tu zamieszkam. <laughs> Unicorn, no co ty? Przecież po weekendzie musimy wrócić do szkoły. Ale nie ukrywam, ten wyjazd bardzo nam się przyda. O, jest! Studnia życzeń. Wrzucimy pieniążki na szczęście. Masz jakieś życzenie, Unicorn? No, mam. Chciałabym znaleźć tutaj coś naprawdę wyjątkowego. <laughs> No to życzę ci, aby twoje marzenie się spełniło. Ja za to chcę przyjaźnić się z tobą do końca życia. O, oczywiście, że będziemy się przyjaźnić. <laughs> Bajolanko, przecież wiesz, że kocham cię jak siostrę. O ja cię, Unicorn, zobacz! Baba Jaga na kajaku! Och, no gdzie? No jak? Och. O, Bajolanko, ona chyba czegoś szuka. O, ja biedna, taki kawał drogi pokonałam i nie mogę tego znaleźć. O, Unicorn, może pomożemy jej znaleźć to, czego szuka. Baba Jago! Baba Jago, czego szukasz? Chętnie ci pomożemy. No, naprawdę? Mogłybyście mi pomóc? Tak, no tylko musisz nam powiedzieć, czego szukasz. Och, no dobrze, powiem wam. Podobno gdzieś tutaj, przy gorących źródłach, ukrywa się crumpets. O, bardzo chciałam go znaleźć. Jestem wielką miłośniczką crumpetsów. O, rety, Baba Jago, ja tak samo. Chętnie ci pomogę. A i ja też chętnie pomogę go poszukać. No, może nam się uda. Co trzy poszukiwaczki to nie jedna. Przeszukałam już całe to miejsce. Tutaj nigdzie go nie ma, no już wszystko przeszukane. Ubierzmy się tylko, bo trochę tu zimno. O, od razu lepiej. No nieźle, spotkałyśmy Baba Jagę, ale czad, ale odlot. Tu w gorących źródłach jest naprawdę magicznie. Poszukajmy tego Crumpetsa. Dzień dobry. O, witaj, dzień dobry. Czy widziała pani może Crumpetsa? O, a co to takiego? Ja nie wierzę w takie rzeczy. O, jaki dziwny człowiek. Och, Bajolanko, bo ty to się w ogóle na rzeczy nie znasz. Musimy zapytać zwierząt. One są tak samo magiczne jak crumpetsy. O, zwierzęta są najlepsze na świecie. Dzień dobry, niedźwiadku.
Niedźwiadku, czy wiesz może, gdzie jest tutaj Crumpets? Gdzie my go tutaj znajdziemy w tych gorących źródłach? Baba Jaga bardzo chce go poznać. O, zobacz, Bajolanko, pokaże nam. Nie do wiary, Unicorn. Jesteś wspaniała, potrafisz rozmawiać ze zwierzętami. Oj, czarownico, ty na pewno też potrafisz z nimi rozmawiać. O, czarownice nie mają takich mocy. No dobrze, przestańcie już gadać, zobaczmy, czy naprawdę jest tutaj Crumpets. No coś tutaj jest za tym krzakiem. Baba Jago, zobacz, co to. O, rety, to on, to Crumpets podróżnik. Hurra, hurra, Baba Jago, udało się. Och, dziewczynki, nie wiem, jak wam dziękować. O, tyle czasu go szukałam i znaleźć nie mogłam. <laughs> No to bardzo się cieszymy, że w końcu się udało i że mogłyśmy ci pomóc, Baba Jago. Ojej, taka przygoda w gorących źródłach Toca Boca? Koniecznie dajcie znać, czy historyjka wam się podobała. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich bajek. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!